Hejka, witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale i tak jak już widzicie po tytule, będzie to filmik z podsumowania tutaj Halloween w Star Stable. E, no także myślę, że już bez przedłużania tutaj zaczynamy. No dobrze, ogólnie chciałam jeszcze tutaj tylko dodać, że to jest tak naprawdę są, są ostatnie chwile Halloween, gdyż dzisiaj Halloween usuwają, także mam nadzieję, że jeszcze ten filmik mi się uda jakby nagrać. No dobra, w takim razie już zaczynamy. Okej, zaczęłabym chyba od tego, że w tym roku był taki zielony imidż Halloween, ponieważ dynki miały w środku taki zielony kolor, portale były zielone i były również zielone tej okruchy dusz. Jak widzicie, ja sobie mam jednego, bo i tak nie zdążyłam uzbierać tutaj po kolejną rzecz z kociołka, do którego sobie zaraz przejdziemy. Zostawiałam sobie tylko jednego na pamiątkę, ale w każdym razie właśnie takie ładniutkie zielone w tym roku były. No i właśnie te okruchy dusz mo-, można zdobywać w taki sposób, że było można tutaj robić sobie ten wyścig bezgłowego jeźdźca. Aha, fajnie, coś mi tu ścięło. Oraz tutaj ten wyścig stracha na wróble, <clears throat> ale takie rzeczy to myślę, że są co roku, dlatego wam ich tak dokładnie nie pokazuję. Oraz coś dla Sky Riderów, czyli zbierać właśnie takie małe dynki w Dolinie Złotych Liści. Doszedł też oczywiście nawiedzony szlak, na który sobie zaraz wejdziemy, no bo tam też się zadziała pewna fajna rzecz w tym roku. No i jeszcze okruchy dusz można było zbierać tutaj w takim wyścigu, w takiej atrakcji lochy i dynie. Jak zebraliście dziewięćdziesiąt dziewięć okruchów dusz, to za tyle mogliście odebrać chociażby taką tutaj słodziutką dynkę, którą chyba muszę sobie wziąć, żeby wam ją pokazać. Dobrze. I właśnie taką słodziutką dynkę mogliście sobie za dziewięćdziesiąt dziewięć okruchów odebrać. Albo tutaj na nawiedzonym szlaku był taki ołtarz, już nie będę tam wchodzić, macie odcinek na kanale, jak dokładnie właśnie odebrać sobie o tego kruka. Ten kruk był za pięćdziesiąt okruchów dusz, za dwadzieścia kości, za dwadzieścia piórek i osiemdziesiąt kości, przepraszam. I oraz za granat wiedźmy. I mówię, mój filmik jest na kanale, jak to odebrać. Jeżeli będę pamiętać, no to Wam dam tutaj w opisie tego filmu link do tamtego filmiku. I właśnie za pięćdziesiąt okruchów dusz oraz te wszystkie rzeczy, które wymieniłam, mogliście odebrać również takiego kruka. I ta wymiana jakby dochodziła na nawiedzonym szlaku obok takiego ołtarzyka. Jeszcze w pierwszy dzień Halloween zostały dodane oczywiście halloweenowe konie.
Na jednym z nich właśnie tutaj teraz jestem, ale tak one się prezentują. Jest tu Song Sorrow, o ile to dobrze przeczytałam, tak się prezentuje w swojej zwykłej maści, oraz ten, na którym teraz jestem, czyli Dusk Grim, albo coś takiego. I tak się prezentuje w swojej zwykłej maści. E, dobrze, w pierwszej, e, dzisiaj, w sensie w tym roku, e, w Halloween królują też teraz takie zwierzaki jak na przykład kruki. Jest tutaj taki biały kruk, e, ten kruk za te okruchy dusz oraz taki, którego ja mam zakupionego, czyli taki ciemny. Myślę, że to są dość fajne zwierzaczki, także spoko, że Star Stable je dodało. Okej, yy, dobrze. W tym roku z takich halloweenowych zadań dotyczących galopującego Thompsona pojawiła się Linda ze swoim tutaj obozem. U niej mogliśmy robić zadania z taką historyjką właśnie tego galopującego Thompsona. Dowiadaliśmy się o jego przyszłości i dowiedzieliśmy się o nim dość sporo oraz o jego więzi z koniem. I tak nadal zostało dość sporo rzeczy, a przynajmniej na pewno trochę zagadką na temat jego. Właśnie, no. Ale myślę, że w przyszłości się tego na pewno dowiemy. Też myślę, że w opisie dam Wam link również do tego filmiku z tą przyszłością galopującego, albo ogólnie do wszystkich halloweenowych, żebyście mogli sobie obejrzeć jakichś, których nie widzieliście. W tym roku doszło też takie dość skomplikowane zadanie, bo wiele graczy tego nie rozumiało, ja na początku też za bardzo, ale właśnie u tej postaci, której imienia nie znamy, jest to po prostu zgubiona dusza. Mieliśmy u niej na początku zadanie, co jest w aktualizacji oraz jest tego, z tego osobny filmik. Później klikaliśmy na nią, wymienialiśmy się za trzy okruchy dusz, on nam dawał przedmiot, zadanie zagrywka galopującego i właśnie wtedy gonił nas galopujący Thompson. Po prostu musieliśmy wyjść z portalu, on zaczynał gonić albo od razu, albo za jakiś czas, czasem właśnie zaskoczenia. I za to dostawaliśmy pięć okruchów dusz, czyli teoretycznie chyba dwa, no bo skoro to zadanie jest za trzy, a dostawaliśmy pięć, no to jakby dwa, nie? Okej, jeszcze w pierwszej aktualizacji halloweenowej została dodana nowa postać, taka nowa wrona Poe, która zaskoczyła mnie trochę swoją wielkością, bo myślałam, że ona będzie taka malutka jak nasze zwierzaczki, a ona jest taka no dość spora. I mieliśmy takie właśnie mm, pierwsze zadanie, że jeżeli ktoś nie wiedział, gdzie pojechać do portalu, to nam to pokazywała i zaczynaliśmy u niej y, zadanie. I jakby musi, żeby, musieliśmy u niej zrobić zadanie, żeby móc zrobić zadania za naprawdę sporą ilość P D u Kasper.
Dobra, <clears throat> jak widzicie, tutaj mamy właśnie tą Kasper. I ona nam dawała naprawdę dość sporo P D, bo tam chyba sto pięćdziesiąt dla postaci. I ostatni było nawet chyba za dwieście pięćdziesiąt, także no naprawdę bardzo, bardzo fajnie. E, a ja już myślę, że będę kończyła ten, e, filmik. Mam nadzieję, że tutaj wszystko wymieniłam. Przepraszam, że nie było to w takiej kolejności, jakiej to powinno być. Ale mówię, dzisiaj znika już Halloween, dlatego tak starałam się w ogóle w miarę szybko to nagrać, żeby jednak w ogóle zdążyć. Oczywiście wszystko, co wymieniłam w tym filmiku, macie gdzieś w innych filmikach, y, na moim kanale, e, które właśnie postaram się Wam tutaj wkleić w opis, da-, dać Wam w opisie właśnie jakby. Także zapraszam koniecznie do opisu tego filmiku. E, no i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia, do następnego. Cześć!